No, no i wreszcie Amelka pojechała na ferie. Wysprzątamy jej cały pokój. No tak, tak. Tak, Iwonka, posprzątamy. Wow, to tutaj, wow, ale pokój du- yy, fajny. O, siema Julka. No siemanko. Cześć Amelka. Julka. Maja będzie z nami. Y, jest nas we trójkę. A ten pokój może, może mieć cztery osoby. Kogo nam dołożą jeszcze? Tylko dziewczynki? To jest Marta. Odsuń się, nie nazywaj nas tak samo jak w szkole. Postanowiłam, że z wami się pogodzę. Wow, serio? No dobra. A gdzie masz te swoje okularki? A tutaj w walizce mam. O, ze złota jest. Jo, jaka walizka fajna. E, a ty to kto? A to Maja, moja kuzynka. To ty masz kuzynkę? Nie wiedziałam. Cię tu dawno nie było na kanale